Jak macie jakiś duży cel, zawsze, zawsze mieć jakiś duży cel. Dla mnie to było mieszkać w Dubaju. Duży cel. I pod tym celami musisz wziąć i sobie takie mniejsze cele robić. Żeby nie mieć takiego dużego celu i po prostu, że to jest tylko twój jeden cel. Nie możesz w taki sposób robić strategii. Strategia musi właśnie być taka, że robisz sobie duży cel i potem robisz sobie parę celi pod tym celem, które musisz zrobić. Musisz je najpierw zdobyć, te małe cele, żeby dojść do tego dużego. I są takie małe kroki robisz. Małe kroki, które trwają ci parę tygodni, może 2 miesiące, może miesiąc. To jest naprawdę najlepszy sposób, jeśli chodzi o to pytanie, że co robić. Myśl po prostu nad twoją przyszłością. Gdzie ty się widzisz za rok, za 2, za 5 lat. I to jest najlepsze, co może być. I teraz jest w takim jest momencie, gdzie widzę, że teraz mam normalnie, jak nie mam takiej chwili, gdzie jest tak, że no nie mam nic do roboty. Cały dzień mam coś do roboty, a jak nie zrobię tego, to po prostu będzie dla mnie źle. Mam rzeczy, które, to nie jest to, że mogę je zrobić, tylko są rzeczy, przez cały dzień mam rzeczy, które muszę zrobić. Naprawdę muszę zrobić.